Dzień dobry. Nasz poranek. Słodziak numer jeden. O, niewyspany. Ech, zaczynamy długi weekend, nie? Po śniadanku sobie leniuchujemy i zobaczcie na tego jegomościa. Cały czas z nami. Leży na Zuzance, na mnie i musimy go miziać. Taki rozpieszczony jegomość. A my sobie oglądamy Scooby-Doo. <coughs> Ojeju. Z najpiękniej jesienią. Prawda, Zuzanko?
Tak.
Ale wszyscy sobie zdjęcia.
Patrz, mamo, ty nie cholera.
O, ziemianka jakaś. Idziemy?
Ale...
Ach, nic tu nie ma.
No właśnie.
W którą stronę idziemy?
Może tędy.
Tędy czy tędy? Nie wiem, nie pamiętam, którędy się chodzi.
Może tędy.
No to let's go.
Poczekaj.
Co, misiu?
Rudolf, bo tam tak pisze.
Wow. A wiecie, kto to jest? Renifer.
O.
Jaki piękny renifer.
No, zaraz ci coś powiem.
No.
Ty zobaczysz e, z tym, wiesz, tym zielonym, tylko że czarnym jeden, to to jest e, Rudolf, bo tam tak było napisane.
No. No. Rudolf? Naprawdę? Uuu, zimno. Słuchajcie, widzę tam grilla. Cześć! Słuchajcie, jest tak zimno. Miało być słońce dzisiaj cały dzień u nas, a tutaj Lipton. Zimno. Ale cieszę się, że przyjechałyśmy, nie, Myszko? I widziałyśmy renifera. Pierwszy raz w życiu ja widziałam renifera.
Ja to robię.
Ty drugi? Pan tutaj z dmuchawą chodzi, wszystko psuje. O, co to kapibara?
Nie, nie.
Nie.
Czekaj, czekaj.
To jest też mini zoo, słuchajcie.
O, tutaj będzie zanowa.
Jest para.
Ja.
Serwal. Jest tak zimno, że przyszłyśmy na herbatkę i gorącą czekoladkę. Nie? Dobra, Zuzia?
Zobaczcie, mojego czekolada.
<laughs>
Y, Okej.
Ale masz kolorki. Jest zimno.
W ogóle. Ej, dobrze, dobra.
Jest, jest.
Mm, siadaj.
No.
Tutaj.
<laughs> Ale mama beret założyła, kurde.
Mamo, tutaj.
Czekaj. Mama musi beret poprawić.
Bo, a wiesz, że można, patrz, przez to przejść i tam być.
Startujemy. No. Tak, pewnie, kaskader Zuzia. Wszystko jest włączone, jak są światełka.
Tu, ej, dy, dy, sy, co, co?
O! To są kierunki świata, Zuzanko.
A.
Północ, południe, wschód, zachód.
Będę wariat.
<laughs> O. Zobaczcie, jaka wielka panda, która na pewno świeci. <laughs> A tutaj panda baby. A tutaj woda. Chcesz zdjęcie z babyczkiem? Fotele olbrzyma. <laughs>
Hmm.
O.
Jestem misiem.
Misiem?
Tak?
O. Słuchajcie,
Tutaj się obudził.
ja zamarzam generalnie.
O, tu jest lepszy.
O, jest mi bardzo zimno.
Tutaj się zbudził.
O, bardzo, bardzo zimno. Ale jest cudownie, tylko słonka brakuje.
No.
Nie? Dobronianka to miejsce się nazywa. Jest blisko Łodzi. Chwila, moment się jedzie. Moim skromnym zdaniem jesień to jest najcudowniejszy miesiąc, aby tu przyjechać. Są piękne dekoracje, ale zazwyczaj trafiałyśmy na ładniejszą pogodę. Ale fakt faktem, zazwyczaj był to październik, a no tu już mamy listopad, więc no siłą rzeczy jest chłodniej. I wieczorkiem w tym roku y, zrobili Lumina Park, y, tematyka pana Kleksa. Także myślę, że wybierzemy się y, któregoś wieczora, bo sądzę, że będzie przepięknie. No ale to już musimy się ciepło ubrać. Kombinezony, czapki, szaliki, rękawiczki. Ale myślę, że naprawdę będzie efekt wow. <laughs> O Jezus, jak zimno, słuchajcie, Boże. Miałyśmy jechać do kina na film pod tytułem Noc w zoo. No ale wpadłyśmy na ten szalony pomysł. Ale no słuchajcie, fajnie, bo nie pada. Trzeba korzystać z ostatnich dni jesieni.
Chcę iść z tobą do domu. Mamo, chcę iść z tobą do tego domu.
Co? Chcesz iść ze mną tego domku?
Hmm?
No to chodź. Jak tam trochę cieplej jest, to ja mogę tam nawet spać.
Nie.
<laughs> Ojeju.
Jak misia, podoba ci się? Tak? Lubisz to przyjeżdżać? Nagrywam cię. <laughs>
Wow. I mniama, jak to pachnie.
Kupiłyśmy karmę. <laughs> Będziemy karmić, co?
Tak.
Tak?
Tak ja.
Zuzia? <laughs> Jemy się chwilę. Można się ogrzać.
Mamo, czy mogę...
Co? No, to trzymaj.
To znów się skoczy? O,
Trzymaj.
jesteś?
Ojeju.
Wow.
No, trzymaj, trzymaj.
Ła.
Ale głowa. Możesz bliżej.
Patrz, bo to to
Och, serduszko ma. Faktycznie.
Ej, czy, ej, czy to nie ta, którą karmiliśmy?
A możliwe. Zobaczcie, jakie piękne talerze. I filiżanki, Jezus. Zwariuję. Zwariuję, Zuzia. Szukamy termosu. O, jakie piękne, Boże, jakie kocham święta.
Patrz, mama.
Patrz, dinozaur. To dla Juleczki.
Mama.
Oj, Snoopy. Dzień dobry, kochani. Poniedziałek. Czy ten tydzień mógł się zacząć lepiej? Nie sądzę. Dzień wolny i pyszne śniadanko. Siadaj, myszko. Słuchajcie, jesteśmy w parku Mandoria i to był chyba nasz największy błąd, ponieważ ja to w życiu nie widziałam tyle ludzi. Kosmos, to było do przewidzenia, ale y, to przeszło moje oczekiwania. Zuzia bardzo, bardzo, bardzo chciała przyjść, więc nie rezygnowaliśmy, ale no powiem wam, że kolejki są wszędzie.
Ale jak widać, humory też są, nie? Mm. Słuchajcie, godzina szesnasta i już ciemno. Zjadłyśmy zupkę i Zuzia tutaj się delektuje szarlotką i kakałkiem, które sama zrobiła. I jak, kochanie? Powiesz, co u ciebie?
Dobrze.
Na pewno dobrze.
Uuu. Średnio. I am ill. Jestem chora po kaszle. To jest gila.
No, słuchajcie, niestety to prawda. Zuzanka dostała antybiotyk, próbowałyśmy walczyć same, ale... Co? <laughs> No, ale niestety nic nie, nie pomagało. No i antybiotyk dziesięć dni. To już była ostateczność, ale przez trzy tygodnie walczyłyśmy z bardzo dużym katarem. Doszedł bardzo duży, suchy kaszel i tu już nie było wyjścia. Także jest poniedziałek i cały tydzień w domku.
Ja tak dziwnie kaszlę. Dziesięć razy naraz lub dwadzieścia.
Bardzo duże ma Zuzia ataki kaszlu. Ale nie ma gorączki, co ciekawe. Natomiast kaszel jest no, bardzo, bardzo męczący. Ja muszę jeździć do biura, mam strasznie dużo pracy, więc Zuzanka wczoraj była u dziadków, w sumie do dzisiaj, a jutro przyjeżdża dziadziuś. Co, misiu? Ale zaraz Wam coś jeszcze pokażę.
A,
Zobaczcie, jest jedzenie, jest piesek, ale chciałam Wam pokazać piękny fartuszek, który wykonała Zuza samodzielnie na zajęciach Magenty. Opowiesz coś o nim?
to jest dodatkowa plastyka.
Mhm.
Jest bardzo super.
No dobrze, ale coś o fartuszku, bo jest przepiękny.
No,
Zobaczcie tutaj.
to pani tylko nam to doklejała.
Piękny. Naprawdę piękny. I mama może pożyczać, prawda?
Tak.
Słuchajcie, jest godzina dziewiętnasta. Ja właśnie skończyłam jogę. Tak, jestem w swetrze, bo było mi po prostu chłodno. E, Ale chciałam Wam pokazać, ale nie zdążyłam uchwycić, jak ćwiczymy. Generalnie zawsze, nieważne czy ćwiczę ja, czy Zuzanka, Chase jest przy nas. Muszę kiedyś włączyć kamerę, jak ćwiczę i zrobić z tego rolkę, bo to jest generalnie kino. Jak tylko wyczai, że któraś z nas jest na podłodze, to odbiera to jako zachętę do zabawy. Jest już ciemno, słuchajcie, ja tutaj lampkę, o, no, zawsze, zawsze, zarówno jak Zuzia ćwiczy, jak i ja, no to jest tutaj <laughs> blisko nas. Ale powiem Wam, że yy, wieczorne ćwiczenia to naprawdę jest złoto. Nie chce się, za każdym razem tak samo, ale fizycznie czuję się lepiej i moje plecy po całym dniu siedzeniu też tego potrzebują. Nie będę Was już ściemniać, bo widzę, że jakość jest fatalna, bo jest ciemno. No ale koniecznie chciałam Wam to pokazać i oczywiście nie zdążyłam uchwycić, nie?